Chodź, pokażę Ci, jak odliczyć prawie 100% VAT-u od większości kosztu zakupu samochodu osobowego. Uwaga, bez konieczności przez cały okres jego użytkowania prowadzenia ewidencji pojazdu. Gdybym wiedział, gdybym miał tą wiedzę, którą Ci teraz przekazuję, zaoszczędziłbym kilkadziesiąt tysięcy złotych na kilku leasingach, które po prostu wziąłem. Zajrzyj na mojego bloga na stronie adamgrzesik.pl, ponieważ w tym artykule, który jest dodatkiem do tego filmu, krok po kroku daję przykłady. Możesz pobrać plik, który za moment Tobie pokażę. Linkuję również do artykułów, który warto, żebyś pokazał swojej księgowej, kiedy będziesz te rzeczy odliczał. No i co najważniejsze, na końcu artykułu podrzucam Ci porcję przydatnych informacji, jak zoptymalizować się w innych obszarach podatkowo. Zapraszam Cię do naszego przykładu. Standardowy przedsiębiorca, który kupuje w Polsce samochód, najczęściej wpłaca albo bardzo niską tą opłatę inicjacyjną, 1-5%, zostawia sobie kilkadziesiąt później procent do wykupu i przez 2 do 5 lat płaci raty leasingowe. Żeby odpisywać w całości 100% VAT-u, musi złożyć deklarację VAT-26, natomiast większość przedsiębiorców tego nie robi, dlatego że cenią swój czas i nie chcą się narażać na kontrolę. W efekcie tylko połowę zapłaconego VAT-u mogą sobie później w przyszłości odliczyć. Natomiast istnieje pewne rozwiązanie, które właśnie pokazuję w tym artykule, które polega na tym, że kupując samochód, ale tylko w leasingu operacyjnym, możemy wpłacić 45%, tutaj nikt nie robi łaski, ale zaraz pokażę, jak zrobić więcej, jako opłatę wstępną przy tym leasingu operacyjnym, zgłosić deklarację VAT-26, że będziemy pojazd używać tylko i wyłącznie do celów firmowych. W efekcie odliczamy nie połowę, ale masz prawo do odliczenia pełnego VAT-u, który zapłaciłeś przy tym pojeździe. Następnie jesteś przedsiębiorcą, możesz się rozmyślić, więc w drugim, trzecim, czwartym miesiącu możesz dokonać korekty tego złożonego VAT-u 26 i wtedy od tego czasu już nie musisz prowadzić ewidencji i od kolejnych rat, ale nie tych wcześniejszych, będziesz odliczać tylko 50% VAT-u. Zwróć uwagę, mamy już oszczędność około 4%. A co by było, gdybyś w drugiej, pierwszej racie zdecydował się nadpłacić na przykład 30% wartości, jeśli Twoja umowa oczywiście na to pozwala? Mogłoby się okazać, że przy opłacie wstępnej i przy dwóch pierwszych czy trzech pierwszych ratach wpłacasz nawet 75% wartości samochodu i nagle masz ten pojazd o dodatkowe 7% taniej. Cóż, niewiedza kosztuje. Ci, którzy mają wiedzę, na przykład ze strony adamgrzesik.pl blog, mogą sobie żyć i wieść zyskowne życie. Wszystkiego zyskownego dla Ciebie. Dziękuję.